Witam wszystkie panny na rozkładzie tygodniowym od jedenastego do siedemnastego kwietnia. I tak jak zawsze miłość, relacje, praca, finanse, najważniejsze wydarzenie tego tygodnia i karty rady. I zobaczmy, co panienki w miłości. Miłość, praca. Najważniejsze wydarzenie tego tygodnia i karty rady. Tło czytania. Osiem kielichów. Osiem kielichów to energia odchodzenia. Spójrzcie, ta postać tutaj, ta kobieta odchodzi, zostawia te kielichy. Te kielichy są pełne, czyli one były dla niej ważne, ale ta energia często mi mówi o tym, że ona i tak wróci albo będzie w jakimś stopniu cały czas połączona z tymi kielichami. To nie jest takie, od, taki, takie odcięcie zupełne. No dobrze, co w miłości? W miłości pokazuje mi się kobieta, to może być, możecie to być wy, bo to Królowa Monet często pokazuje energię panny, byka i koziorożca. I tutaj jest, pokazuje mi się czas leczenia. Takie, takie odosobnienie tej kobiety. Być może w tym tygodniu w miłości panna będzie potrzebowała pobyć trochę sama, yy, odpocząć od partnera. Bardzo możliwe. Tu jeszcze sobie dopowiemy. W pracy, za to w pracy panna pokazuje ogromną siłę swojej determinacji w działaniu, yy, bardzo racjonalnym, spokojnym. I tutaj jakby taka metodyczna praca, tu się nic nie zmienia, panna lubi pracować, po prostu pracuje. I tu ani, ani dobrze, ani źle się nie pokazuje. Najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. Tu pokazuje mi się kobieta, kobieta bardzo uczuciowa, empatyczna, ale czasami też i taka histeryczna, trochę przesadza z tymi uczuciami często. I tu mi się pokazuje jakby Transformacja tej kobiety i jakby takie mm, zawieszenie. Ona się zawiesza. Być może to może być też Wasza energia, bo to mocno rezonuje też i mi tutaj z tym rozkładem na miłość. Więc jakby tutaj, jak mówię do kobiet, to właśnie możecie być w takiej energii, że Wy jakby nie chcecie podejmować żadnych decyzji w kwestii uczuć. Potrzebujecie się wyciszyć yy, i dokonujecie jakiejś transformacji. Coś, coś w Was dojrzewa. Dobrze, to powiemy to jeszcze. Rada. Radą jest yy, spokój, obfitość i bezpieczeństwo znajdziesz tylko w sobie. Jeśli Ty czujesz się spokojna, pełna, w obfitości i w wdzięczności, to to będzie Twoim największym darem. To Ci się zamanifestuje w życiu. Dobra. Dopowiemy sobie tutaj. Oj. No tak, tu ewidentnie y, panna nie chce przeciągać y, liny, jest zmęczona jakąś walką i po prostu y, ten tydzień y, izoluje się. Izolujecie się i no i dobrze. Taki czas też jest potrzebny. Praca. Y, idziecie w pracę, tutaj y, bardzo mocno umysłowa praca mi się pokazuje, jakieś nowe pomysły, nowe projekty, być może jakiś świeży powiew, współpraca z młodymi ludźmi, takie energie. Yy, I to najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. No tak, tutaj jeśli chodzi o, o najważniejsze wydarzenie tego tygodnia, to ta kobieta, o której mówiłam, taka uczuciowa, czasami zbyt delikatna, jeśli można w ogóle być zbyt delikatnym, ale w tym świecie tak, można. I tutaj jakby w tym tygodniu ważne będzie to, że ta kobieta zawiesi się względem przeszłości i swojego męża, ojca, relacji. Bardzo możliwe, że będzie musiała dokonać jakiegoś wyboru, ale na ten tydzień ja nie widzę, żeby, żeby była jeszcze gotowa. Tu jest takie rozważanie. Rozważanie nad przeszłością i bardzo ważnym mężczyzn- związaną z bardzo ważnym mężczyzną dla Was. To może być mąż albo ojciec. No dobrze, panienki, zobaczmy, To może być energia wasza, jeżeli jesteście kobietami, a oczywiście jak słuchają mnie panowie, to może to dotyczyć waszej pani, tak? Rada dla panny. Możliwości, co anioły dla was mają. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. No mocno ta rada rezonuje z tym czytaniem. Słuchajcie, życzę Wam spokoju przede wszystkim, żebyście znaleźli w sobie i zapraszam na następne czytanie.